Siemanko, ja jestem tritsus i witam w kolejnym odcinku z naszej serii Brawl Stars na naszym kanale, słuchajcie ludziska, otóż dzisiaj patrzcie, ile ja mam pucharków, patrzcie, ile mam pucharków, dokładnie 11 952. Jest to chwila naprawdę bardzo, bardzo podniosła, ludziska, otóż 12 tysięcy pucharków to już nie są przelewki, to już jest dla mnie naprawdę bardzo dużo. Szczerze mówiąc, nie sądziłem, że kiedykolwiek tyle wbiję, ale gra mi się nadal nie nudzi, szczerze mówiąc. I nadal, słuchajcie, ludziska, otóż bardzo fajnie mi się nabija różnymi postaciami pucharki. Teraz zacząłem grać El Primo na Showdownie, naprawdę jest to, szczerze mówiąc, bardzo dziwna rozgrywka. Pokażę wam zresztą za chwilę dlaczego, a wy tymczasem, jako że dzisiaj dobiję 12 tysięcy pucharków i następnie otworzę skrzynkę Mega Boxa z okazji 12 tysięcy pucharków oraz wiele małych skrzynek oraz tą jedną dużą skrzynkę, którą mam, więc wy za to zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, ponieważ przypominam o hashtagu to dziwne nie subskrybować Tritsusa, jak to napiszecie w komentarzu, no to podepnę niektórym serduszko. Tak, to jest, słuchajcie, deal, to jest naprawdę bardzo dobry układ, prawda? Serduszko w zamian za komentarz, no ja nie mogę, a my tymczasem zaczynamy sobie grać i zobaczymy, jak nam pójdzie tym razem grając sobie na showdownie. O, super, idealny początek, czerwona ikonka na środku ekranu to jest idealny początek na każdy showdown, to chyba przyznacie mi, dobra? A teraz wam pokażę, dlaczego bardzo dziwnie się gra El Primo. Otóż szczerze mówiąc, nie zawsze się nim wygrywa, ogólnie nie jest nim zbyt łatwo grać. O, ale on mnie wkurzył. Ale on mnie wkurzył, naprawdę. On zaraz będzie miał ten doskok swój, o, ojej. Ale z niego jest nubek, naprawdę. Nubol z ciebie. Nubol z ciebie. Zostaw mnie. <laughs> No dobra, przepłoszyliśmy Daryla. Ogólnie Daryl, odkąd nagrywałem challenge, że nabijałem nim 20 rangę, słuchajcie, został moją ulubioną postacią. Ja wiem, że to może być dla was mega dziwne, że Daryl ulubiona postać czyjaś, przecież to jest beczka, beka z niego. No a ja wam... Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. A ja wam, ludzie, mówię, że Daryl jest naprawdę spoko postacią. Czemu on mnie goni? Czy ktoś mi jest w stanie wyjaśnić, czemu ból mnie goni? Ból, dobra, bijemy się z nim, niech spada. Spadaj! No i co? Było się ze mną bić? Teraz obydwaj padniemy, ale... Okej, dobra, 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 spokojnie. Ej, słuchajcie, nie jest źle. Nie jest źle. Ja tutaj robię takie uniki. Naprawdę, granie El Primo to jest bardzo dziwna rzecz, słuchajcie, na tym showdownie, bo po prostu niezależnie ile macie Power Cubesów, to i tak, i tak jedyne co robicie, to uciekacie. Rozwal go, rozwal go, Shelly, proszę. On mnie denerwuje. On mnie denerwuje. Shelly, bądź dobrą koleżanką. O nie. Ło! Skopała. Skopała ulta.
O! A! Jak na kanapę, mordy. Ej, zostaw mnie, please. Tutaj Leon jeszcze będzie. O, w końcu! O nie. No i koniec, no i koniec, ale jaka to była dziwna runda, ludziska, to ja nawet nie, <laughs> jak to się mówi, prawda? Dobra, w takim razie otwieramy z tej okazji pierwszą skrzyneczkę, mamy jeszcze 40 pucharków do wbicia, to są 4 winy. O, nic się nie trafiło, no to jeszcze 5 takich, dobra. Dawaj, no, ja chcę kolejnego Star Powera w tym odcinku, w ogóle ja do El Primo nie mam żadnego Star Powera. Teraz to sam siebie zdziwiłem, ludzie. Jakie El Primo ma Star Powery w ogóle? To jest dla mnie bardzo, bardzo ciekawe. Chwila, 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 gdzie jest El Primo? O, jak trudno się szuka, jak się ma tyle postaci. Oczywiście nie narzekam, że mam tyle zadymiarzy, ale wiecie, no. Okej. Wrogowie, do których dotarł super atak El Primo, otrzymują 1200 obrażeń w ciągu 4 sekund. Po użyciu swojego ataku przyspiesza o 25 przez 4 sekundy. Okej, średnie takie. Powiedziałbym, że są takie średnie. Ej, jak się Rozą gra na tym w ogóle? Jak Rozą się gra na tym oto starciu solo? Ciekawe, jak się Rozą będzie grało. Ogólnie, słuchajcie, El Primo, zanim zacząłem nagrywać odcinek, to wygrałem jedną rundkę, ale to była równie dziwna runda, co ta, którą wam pokazałem na odcinku, więc naprawdę mega śmiesznie. A no... Ach, jakie to jest denerwujące granie postaciami, które są takie wolne i muszą blisko podejść, podczas gdy inni ludzie tak strzelają. Ej, co jest? Co ta Roza tak słabo? Jakąś słabo ci idzie, Roza Rosini. Naprawdę. O nie, o nie, do mnie pójdzie. O dobra, jednak nie. Udało mi się uniknąć roboklątwy, słuchajcie. Roboklątwa to nie dla mnie. O nie, o nie, o nie, o nie, on mnie znalazł! Nie! To jest koniec, to jest, ludzie, koniec, naprawdę. To jest, ludzie, koniec. O nie, czemu robot nas goni? Co? Czemu ja mam starcie z Coltem? Co to ma być? Chwila. Ej, no Colt, nie możesz rozwalić tego robota. Okej? Mamy szansę, mamy szansę, mamy szansę, tak! Woo! Udało się, wiedziałem. Wiedziałem, że jesteśmy do tego stworzeni, ludziska. Wiedziałem, że jesteśmy stworzeni do wygranej z Coltem. Szczerze mówiąc, ludzie, bardzo mnie zastanawia, jak się gra tutaj, bo ja nie gwarantuję ogólnie, że wygram, ale nie gwarantuję też, że przegram, więc po prostu sobie sprawdzimy, jak się gra, bo dobra, to może być ciekawe, naprawdę, to może być ciekawe i trudno mi określić, czy to będzie łatwe, czy trudne, dlatego, że to są dwie opcje, chociaż może być też średnio z drugiej strony. Okej.
Szybko zdobywa Power Cubesy. Szybko zdobywa Power Cubesy, ma daleki zasięg, dosyć szybko chodzi. Szczerze mówiąc, jaram się. Jaram się, że będziemy grać bo teraz. Dobra, ucieknijmy sobie lekko, bo tutaj dwóch dryblasów. O nie, przecież ja... Ej, przecież ja celowane zrobiłem. Ała, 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 dobra. Spokojnie. Nie zróbmy kiepskiej rundki. Wow! Wow! Wow, o, wow, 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 wow. Chyba się zaciąłem trochę, ludzie, bo mówię tylko wow. No ale nic innego nie jestem w stanie wymyślić. Wow! O, <laughs> o nie, muszę przestać. Jestem wow uzależniony. Wow! Wow! A masz. O nie, Jessie. Jak ja nie lubię tego zadymiarza. Masz. Nie przyjdziesz już tutaj. To ci obiecuję. I rozwalę twoje działko. A masz. No i co? Okej, ej, w opór się czuję bezpiecznie, słuchajcie, jak gram bo tutaj. Dzięki tym pułapkom. Ona jest tu. Wiedziałem. Ej, o co chodzi? Co jest? Wielkie starcie, grand finale, o, o. Grand finale! Czy ja to wygram, czy też wcale? Okej, nara, Jessie, nara. Nara, o to chodziło! Udało się po raz kolejny, ej. Bardzo dobrze mi idzie w tym filmiku, ludziska. Bardzo dobrze mi idzie nabijanie tych 12 tysięcy pucharków. A teraz chwila, teraz zagram Darylem. Dobra, to będzie fajne. Okej, Daryl używa swojego ataku, prędkość zostaje podwojona. Dobra, nie, weźmy sobie tego Star Powera i lecimy. I lecimy, ludzie, bo już niedużo nam zostało do, słuchajcie, 12 tysięcy pucharków i do super fajnej nagrody, więc mega, mega dobry. O, o. Ej, nie, w sumie ja się mogę bić z bólem, ja się mogę spokojnie bić z bólem. Patrzcie na to, patrzcie na to, ludzie. Patrzcie na to. Mówiłem? Mówiłem, ludzie, że się mogę z nim bić? Easy, easy. Okej. Będziemy tu na niego czekać, albo nie, bo wtedy nawet jak go rozwalimy, to robot wtedy się nami zajmie. No ta rundka jest już, ludzie, szczerze mówiąc, troszkę skopando, dlatego że już bóle mają po 5, kurde, Power Cubesów, więc mi się to nie podoba. Ej, no nawalaj Dynamike'a! O co chodziło? Okej, Shelly 4. Ja nie mogę. To będzie Mister Ucieczka. Mister Ucieczka, mordy. Okej, co? O nie, Bull 8. Dobra, niech Bull 8 powalczy z Shelly 5. Ej, no chodź, no nie. Dobra, teraz to już nie mam szans. Teraz to już nie mam szans kompletnie. O nie, Dynamike. Ała! Zostaw mnie. Okej.
To jest przerąbana runda. Naprawdę mi się nie podoba. Gdzie? Okej. O nie! Nie, nie w tą stronę, no! Nie w tą stronę! Primo ballerino! Primo ballerino, nie w tą stronę! Dobra, ludzie, mamy tylko jedną szansę. O nie, a on na nas będzie czekał ten ból tutaj. No nie, no. No nie! Zostawcie mnie! Wcale nie jest fajnie! O! Ale nie jest fajnie! Aaaa! Dynamike! Ty kanalio! O! <laughs> Najgorsza runda w historii Brawl Stars. Co to miało być? Okej, o, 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 u, u. Musisz się bardziej skupić, Jessie, żeby mnie trafić. Mistrza, mistrza Brawl Stars. Mistrza Brawl Stars nikt nie trafi. Ła! Łaja! O, dwa życia masz, jakie to słodkie. Ha! Już masz 0. <laughs> Sorki ludzie, to przez to, że mam tyle pucharków. Już się poczułem za dobry. O, piesek. Piesek. Chodź tutaj, piesku. O, jakiś przerośnięty grubol. Chodź tutaj, przerośnięty grubolu. O nie. Okej. On mnie nie widzi! Darmowe power cubes. O, o, o lol. O lol, o lol, jak go zapędziłem w roboci róg tak zwany. Roboci róg. Roboci róg. Ku, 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 ru, ku, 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 ru, ku, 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 ru, tu, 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 tu. Ej, mamy i jego, i robota. Dobra. Spokojnie, schowajmy się tu. I nas nie znajdzie. Robot nas już nie znajdzie, spokojnie. Okej, gdzie jest robot i gdzie jest on? Tutaj jest ten ból. O nie, tutaj jest drugi ból. O, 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 o nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O nie, gdzie jest ten ból? O, dobrze, bardzo dobrze. Nie! Została nam ostatnia runda. Gramy jeszcze raz Sandy. I uwaga, czy uda nam się zdobyć te 8 pucharków? Czy też nam się nie uda? Musimy mieć drugie miejsce, słuchajcie. Tego bula z dwóch stron bierzemy. No dawaj, Leon. No dawaj, no. No Leon. O nie, tutaj ból będzie pomagał drugiemu bulowi. Co, ból? Boisz się? Co to ma być? Co jest? Nie ma teamowania, ziomuś. A tutaj jest Tara w ogóle, więc rozwalmy może ją. Ej, nie ma? Lol. O nie! No nie! Serio, nie uda się tego bula rozwalić tutaj? O, o. Nie uda się i on do nas będzie szedł w dodatku. Ja chcę tego bula. O, o.
Grubo! O! Niestety no, jeszcze jedna rundka, słuchajcie, nam brakuje do tego, żeby otworzyć tego megaboxa, żeby wbić 12 tysięcy. Więc słuchajcie, okej, kto tutaj będzie? No nie, Brock. Nie lubię bardzo Brocka, słuchajcie. Nie lubię bardzo z Błażejem walczyć. Ale musimy zdobyć teraz tylko 4, więc to jest naprawdę mega dobre. Okej, tutaj są... Jest trochę tych. A, nubek, nubek! Wiedziałem, że chcę to zrobić. Dlatego byłem w idealnej odległości, słuchajcie. O, Leon! Co ty tutaj robisz? Ja nie mogę. O co tutaj chodzi? Strasznie dziwna runda znowu. Rozwalmy tego Leona, bo potem... Co? On ma 10? Jak to jest możliwe, że oni mają tyle power cubesów? Niech się nim zajmie ta Shelly. To by było dobre. To by było mega dobre, słuchajcie, gdyby Shelly się zajęła tym bólem. Okej, nie idzie za mną. O kurde, tutaj był Błażej. Ja nie mogę. Okej, gdzie jest ten ból? Ten ból rozwala sobie spokojnie roboty już. Dawajcie, wszyscy tego bóla. Wszyscy tego bóla. Okej. Zbieram to. Robię ulta swojego. I rozwalam Shelly. A, dobra. Jednak się tak łatwo to nie udało. Okej. O nie! Uciekajmy. O nie, wielkie starcie, a nas goni robot chyba. Tak, nas goni robot, ludzie. O nie, najgorzej, najgorzej. Dawajcie do Shelly. Okej. O nie! No dawaj! Tak! I udało się, słuchajcie, wbiliśmy 12 tysięcy pucharków, co jest dla mnie naprawdę niesamowite, ponieważ no ja nie mogę, ile to nam zajęło? 4 miesiące, słuchajcie? Chyba 4 miesiące wbijaliśmy te 12 tysięcy pucharków, więc naprawdę mega, mega się, słuchajcie, jaram. Kupmy sobie to, okej, tego jeszcze nie kupujmy. Kupimy sobie mega boxa, ale teraz nadeszła ta chwila, że możemy zebrać mega skrzynkę na 12 tysięcy pucharków, więc otwieramy tego mega boxa, zobaczymy, co nam się trafiło. Uwaga, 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 monety i... O nie, nie trafił nam się Star Power, co wy gadacie? Dobra, czekajcie, otwórzmy sobie w takim razie jeszcze 15 tych skrzynek tutaj, dlatego że ja chcę, żeby w tym odcinku mi się trafił Star Power, więc otworzę 15 skrzynek, a potem otworzę jeszcze jednego mega boxa, słuchajcie, bo to będzie naprawdę porządny opening wtedy, jak nam się trafi jakiś Star Powerek, który nagramy wtedy w następnym odcinku, prawda? No jasne, ludziska, że tak, dobra. Uwaga, trochę gemów nam się trafia, no to jest ok w miarę, dobra. Jeszcze dwie skrzyneczki, no dajcie spokój, czemu taka jest mała szansa? Okej, i please, teraz, dawaj, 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 no nie.
Oh, ludzie, jest tylko jeden sposób w takim razie. Otwieramy jeszcze więcej. Otwieramy jeszcze więcej skrzynek. Zobaczymy, czy to nam się uda. To będzie mega dobry odcinek w takim razie, bo otworzymy nie dość, że dużo skrzynek bardzo. No to jeszcze, słuchajcie, wbiliśmy 12 tysięcy pucharków. Ej, no co jest? Ładuj się, ładuj się skrzynka. Okej, dobra. Dobra. Szybciej, szybciej. Patrzcie, najszybszy otwieracz skrzynek na całym świecie. Uwaga. A megaboxów, słuchajcie, w sensie, a star powerów brak. Ej, nie wierzę w to, ludzie. Otworzymy 50 skrzynek i 2 megaboxy, a nam się nic nie trafi zupełnie, a mamy tyle do trafienia star powerów przecież. O co chodzi w ogóle? Halo? Ostatnia skrzyneczka. Zostawcie łapkę, żeby nam się trafił, słuchajcie, teraz. Nie! No i mamy 26 tysięcy monet w ogóle, co można za nie zrobić? Niech dadzą, że mogę sobie kupić gemy za monety czy coś, no bo ja nie mam co robić z monetami. Wszystkie postacie ulepszone, ja wszystko osiągnąłem, ludzie, no dobra. Ach, no zobaczcie, no wszystko osiągnąłem, wszystkie mam na 9. poziomie, tylko star powerów mi paru brakuje. No ale dobra, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Widzimy się już jutro o godzinie 17. Wszystkie odcinki, jakie nagrałem, są tutaj w karcie w prawym górnym rogu. Mam także drugi kanał, czyli JeżTritsus Minecraft. Mam nadzieję, że wpadniecie także, więc subskrybujcie ten kanał. To było na tyle. Na razie.